6 października Aleksander Łukaszenka vel Baćka rozwiązał problem inflacji na Białorusi, a mianowicie zakazał podnoszenia cen czegokolwiek. Każdy sprzedawca, który złamie zakaz, może się spodziewać srogiej kary. Szachmat, ekonomiści. 7 września Putin obchodzi swoje 70. urodziny i z tej okazji Aleksander Łukaszenko dał mu prezent. Tym prezentem był bon na ciągnik. Zabrakło bonu na zapiekanki i prostytutki, ale bon na ciągnik też jest dobry. Obecnie na dzień 5 października największym dostawcą broni dla Ukrainy jest Rosja. Ukraińcy mają tak wiele zdobytego sprzętu, że nie wiedzą, co mają z nim robić. Rosjanie wycofują się w takim popłochu, że zostawiają sprawny sprzęt i to w dużej ilości. 22 września w czwartek w Liverpoolu, jak w wielu innych miastach na świecie, ogłoszono Dzień bez samochodu. Niestety, te święto musiało zostać skrócone z powodu olbrzymich korków. No ale jak? Ano tak, że w dniu bez samochodu zamknięto jedną z głównych ulic, żeby zachęcić ludzi do korzystania z transportu publicznego. Niestety inne ulice tak się zakorkowały, że całe miasto zostało sparaliżowane. Czekam teraz na kolejne święto, dzień bez aktu defekcji i mikcji. Oczywiście po to, żeby ochronić środowisko.